Dzień dobry, witam Was w Seulu, w Korei. Jestem korespondentką z Polski i zapraszam Was na ten chaotyczny totalnie vlog, bo nie wiem, co nagrywam, a co nie. Jakby potem posklejam to wszystko.
Te pierwsze dni były bardzo deszczowe i od zmoknięcia ratowały nas parasolki, które można tu wysuszyć serio na każdym rogu, na przykład przy wejściu do marketu czy komunikacji. Ratowało nas też metro, którym dotarliśmy do Coex Center na Gangnam.
Myślisz, że to takie rośliny, żeby oczyszczały powietrze? Naturalnie? Pewnie tak. Niestety jest napisane po, po koreańsku, więc nie zobaczymy. O, ale to jest kwiatek, y, ptaszek.
A, use air purifying plant.
To wygląda jak jarmuż. Ciekawie jest zwiedzać bibliotekę, czytelnię, w której prawie nikt y, nie czyta, tylko robi zdjęcia. Ale tam, o tutaj ktoś czyta. Troszeczkę coś jest.
I rzeczywiście tak było. To wielka biblioteka, która jest głównie atrakcją turystyczną.
Book search i możesz sobie wybrać książki i prawdopodobnie je odebrać potem, żeby poczytać tutaj. Ale tak, większość tych książek jest totalnie na ozdobę. No ale udaje im się z tą ozdobą, co? Jakby robi wrażenie.
Te pierwsze dni to również wielkie zdarzenie kulturowe i w Korei totalnie nauczyłam się nagrywać bez wstydu i takiego totalnie innego podejścia do ekologiczności. Wstąpiliśmy do K F C i jakie było moje zaskoczenie, jak dowiedziałam się, że we wszystkich fast foodach i w ogóle takich sieciowych, powiedzmy, restauracjach nie ma jednorazowych naczyń, tylko wszystko jest wielorazowe. Następny dzień rozpoczął się od prania. I kolejny raz przydał mi się tłumacz Google. A później śniadanie w lokalnej piekarni, którą totalnie wciąż wspominam i o raju, jakbym zjadła to pieczywo.
Tak chcesz?
<laughs> Tak.
Jak vlogerki?
No. Nie, to jest taki, o widzisz, croissant. Haha.
Pusty, pusty.
Mm.
Ciekawe. Smakuje inaczej.
Mm, ma masło w środku.
No o nie.
<laughs> O Jezu, ale mięciutka.
No mówię, że się gniecie.
Mm. Mm. Bardzo smakuje mi to pieczywo. Jakby bardzo.
To?
No to i to, dobre jest, obydwa. W końcu po wielu dniach e, niesłonecznych mamy całkiem ładną pogodę i dzisiaj mam nadzieję w końcu rozpocząć tego vloga e, oficjalnie. E, zaczynamy od śniadania i powiem wam, że po kilku dniach jedzenia takiego ichniejszego pieczywo jest pyszne. Ale nie jak polskie. To jest trochę jak niedopieczone, ale dobre. Taki trochę zakalec. <laughs>
Przede wszystkim po kilku dniach jedzenia słodkich rzeczy.
O.
To te słone są dobrą odmianą.
Mhm.
Takie dobre to jest, nie?
Jesteśmy teraz w jednym z pałacy seulskich, największym, nie, to jest drugi co do wielkości pałac, zbudowany przez ich króla z dynastii Joseon, tak? Czyli z tej ich głównej, takiej powiedzmy królewskiej dynastii. To jest y, tron jego, prawda?
E, koronacje i inne ceremonie oficjalne tutaj się odbywały.
Coś, co Mikołaj słusznie zauważył, to to, że w polskich kościołach, chciałam powiedzieć, w polskich pałacach jest tak wszystkiego dużo w środku, a tutaj jest strasznie pusto i minimalistycznie. I zastanawiamy się, czy po prostu stąd są pozabierane te wszystkie rzeczy, czy może oni rzeczywiście po prostu mieli tego mało tutaj. I chyba to drugie.
I to jest kolejny królewski tron.
Ale tu jest przyjemnie chłodno, pewnie dlatego, że to jest w ten sposób zbudowane. Że te wszystkie przejścia jakby powodują, że ten jakikolwiek wiatr, który się pojawia w tym obszarze, jest. W różnych pamiątkowych miejscach można właśnie znaleźć a, takie standy do robienia pieczątek. Ja mam zeszycik pamiątkowy i będę miała pamiątkowe pieczątki.
Po jednym zamku powędrowaliśmy do kolejnego i po drodze zwiedziliśmy jeszcze wioskę z takimi tradycyjnymi koreańskimi chatkami, w której de facto mieszkają ludzie i zwykle są to bogaci ludzie, ale całe miejsce jest takie ultra turystyczne. A mimo to jest dużo znaków proszących o zachowanie ciszy, bo często przed tymi domkami, w których mieszkają ludzie, ludzie robią sobie zdjęcia.
Wszędzie jest ten ludzik. Totalnie moja subiektywna opinia na temat dwóch zamków, które zwiedzamy. Pierwszy lepszy, spokojniejszy, bardziej zielony i taki jakiś przyjaźniejszy turystom i nie było tak wszystko zabite dechami, że nic nie widać. Ale budynki tu są też ładne.
아, this is 만 원. <laughs> 아, this is 만 원.
I think maybe it's over there.
Lecą w drugą stronę miejsca.
말씀드립니다. 산업안전보건법에 따라.
Chodźcie, zabiorę Was na wycieczkę. W oczekiwaniu na Mikołaja, który wszedł o tam na górę, ale ja nie dałam rady. Trafiłam do jakiegoś wielkiego parku zegarów słonecznych i nie tylko chyba słonecznych. Są też po prostu astronomiczne rzeczy. Tu na przykład czas dnia i nocy mierzony jest też bardziej na podstawie gwiazd. No i ten nawet wygląda jak rzeźba. To mierzy poziom wody. Trochę szkoda, że trafiłam do takiego miejsca bardzo słonecznego w taki pochmurny dzień. I tu również mamy narzędzie, które mierzy pozycję Słońca, yy, Księżyca i jeszcze kilku yy, planet. Uratowana! <laughs>
Fajnie, ładnie.
Ładnie.
Bardzo ładnie. Mogę ci pokazać zaraz.
Uuu, tego nie widzieliście, ale widzicie teraz. To prawie to samo.
Kawałek miasta.
Bardzo podoba mi się to, w jaki sposób w ogóle Koreańczycy ogradzają i zaznaczają miejsca właśnie takie e, bardzo muzealne, powiedzmy zabytkowe. Nie ma takich wielkich tabliczek i w ogóle delikatnie mają sobie, o proszę, tutaj habazie, krzaczki, nikt tam nie wejdzie, jest sobie trawka, nie ma po prostu jakiegoś, wiecie, muru oddzielającego, tylko po prostu wiadomo, nie można, nie wchodzimy, szanujemy kulturę na plus. Pani od jogurtu tym jeździ i tym też jeździ. Kiedy ostatnio jadłam sobie takie smaczne zupki w markecie, to dostałam takie małe jogurciki, probiotyki potem, żeby jakby wypić to po jedzeniu. I powiem Wam, że całkiem jestem zaskoczona, bo to jest smaczne i kusi mnie, żeby kupić coś takiego właśnie z, od lokalnie, od pani od jogurtów, ale zobaczymy.
Ta jest z tym fasolą. Mhm. Dobra.
Dzień dobry. Czy widzicie tą górę za mną? Czy słyszycie, jak sapie? Ach, czego to się nie robi, żeby być poprawnym studentem? O Boże, poprawnym turystą w Busan. Idziemy oglądać kolorowe domki. Ach, powiem wam, że kilka dni temu pisałam z koleżanką i mówię do niej, że naprawdę polubiłam to miejsce, jakby bardzo podoba mi się kultura, sama kultura ludzi jest, są po prostu osoby bardzo przesympatyczne, e, ale jestem nawet spocona tutaj, więc pogoda.
Kolejnego dnia ruszyliśmy do wioski kulturowej, która jest swego rodzaju ostoją artystów w Busan. Chociaż nazywana jest koreańskim Santorini, to historycznie mieszkali tu uchodźcy podczas wojny koreańskiej. Swoją drogą całe miasto Busan jest zdecydowanie bardziej artystyczne i chyba czuję do niego mocniejszą miętę niż do Seulu. Poszliśmy na kolejną szamkę i tym razem to japońskie tonkatsu. To była taka totalna lekcja kulturowa i nie dość, że musieliśmy sami zrobić sosy, to jeszcze nie dostaliśmy sztućców, ale uwaga, okazało się, że są w takiej szufladzie <laughs> pod stołem.
To jest stacja, którą będziemy ruszać. To jest stacja, na której skończymy. Z Korei Południowej wasza korespondentka właśnie idzie na jedną z atrakcji, kolejnych atrakcji turystycznych w Busan, e, takiej powiedzmy trochę kolejki wąskotorowej, która jest położona nad brzegiem morza e, w takim bardziej znowu górzystym terenie.
Patrzcie, a tu jest taki, wydaje mi się, nie do końca legalny ogródek, ale ogólnie oglądałam na różnych vlogach, że oni bardzo często, to znaczy Koreańczycy, na takich e, wolnych, zielonych skrawkach miasta e, tworzą ogródki takie trochę społeczne, no bo tutaj po prostu każdy, kto chce, to sobie e, użytkuje, dopóki nie jest to e, po prostu zabrane, na przykład e, pod budowę jakiegoś nowego budynku. To nie jest koliber? Patrz! Koliber!
Jest, jedziemy sami.
Ej, jedziemy sami!
Uważaj, że ci włosów nie wciągnęło.
A i możemy sobie wybrać. To weźmiemy.
Nie.
Nie wiem, kolor.
O.
Zastanawiałam się bardzo długo, czy odwiedzić to muzeum, bo musieliśmy do niego dojechać autobusem, a to nie jest zbyt proste, chociaż jednak jest. I to muzeum <laughs> dopiero będzie otwarte i jest otwarte bardzo mało teraz. Tylko kilka atrakcji takich totalnie na zewnątrz. Ale chociaż przejechaliśmy się autobusem, to też jakiś plus. Korea to totalnie kraj kawiarni. Zamówiliśmy sobie właśnie kawkę, e, mojito, takie bez alko, ciasteczko i oglądamy widoki. Ładnie, polecam. Jak już będą wszystkie otwarte e, wystawy, to na pewno jest tu fajnie.
Tu mamy kampus uniwersytecki, bibliotekę, jakieś budynki pewnie uczelniane. Zgadujemy, że to są akademiki. I tu wjeżdża się na oddzielną wyspę.
Dzień dobry. Zdałam sobie sprawę, że ani razu nie pokazywałam Wam naszych pokojów, a łącznie mamy trzy. To jest drugi hotel, w którym mieszkamy. Pierwszy był taki. A ten, moi drodzy, piękny widok. Jest naprawdę ładny. Łóżeczko. Ale co najważniejsze, to łazienka. W końcu mamy toaletę z myciem i taką normalną, zamykaną, bez prysznica tutaj gdzieś. To jest fajne, to też jest spoko. I tak sobie śmiechem, żartem, ale bardziej też trochę na poważnie rozmawiamy o tym, że super mieć takie kibelki i totalnie moglibyśmy sprowadzić z Azji kiedyś do domu taki. W końcu udało mi się namierzyć panią od jogurtów i powiem Wam, że jeżeli nie jesteście wtajemniczeni, to w Korei jest taki gang jogurciarzy, a raczej firmy, które już od lat działają na rynku i rozwożą po prostu po miastach jogurty takie typu Actimel. Powiedzmy, że te jogurty są w Korei zakorzenione kulturowo.
Dobra, nie jest to totalnie jakby ekologiczne wyjście. Dawno takiej słomki nie widziałam, jakby zwykła, zwykły patyczek. Mm. Kwaśny Actimel. I tak postaram się wypić to na raz. Mmm. O! Chcesz?
Boję się.
Dziwnie smakuje.
Po tym jak to zareklamowałaś, to się boję.
<laughs> Takie se. To nie jest najgorsze na świecie. Smakuje trochę jak woda ze słomy. Idziemy teraz nie, nie na tą e, największą wieżę widokową w Seulu, ale do takiego miejsca niedaleko niej i niedaleko naszego hotelu, gdzie znajduje się pewien mur. Okej, czyli mamy wieżę, a to jest mur, e, miejski mur Seulu, który został wybudowany w czternastym wieku, ale kilkukrotnie rozebrany. I ostatecznie miał długość osiemnastu kilometrów, dobrze pamiętam?
Tak.
Więc to raczej ten mur powstał znacznie później. Znaczy, to mogą być te kamienie tylko oczyszczone, myślisz?
Nie, nie.
Nie.
To jest jakby... Ciężko mi sobie wyobrazić, żeby tak dawno temu byli w stanie tak prosto dociąć granit.
<laughs>